Siema, z tej strony Ser Ludwar. Sezon drugi, odcinek siódmy pod tytułem Czerwone nasienie, Ród Smoka. Oczywiście kontynuujemy dalej naszą przygodę. Mamy tutaj kontynuację wątku zapoczątkowanego w końcówce odcinka piątego. Dalej mm, przewijał się przez odcinek szósty i mamy tutaj jego jakby kumulację w tym właśnie siódmym odcinku Czerwone Nasienia. Mianowicie tego, że trzeba znaleźć kolejnego Dragon Ridera, kolejnego smoczego jeźdźcę dla naszych smoków. Mamy tutaj e, dalej kontynuację tego wątku. Na początku widzieliśmy, jak jednego z tych rycerzy Rhaenyra chciała w poprzednim odcinku, żeby on dosiadł smoka, został spalony z, został po prostu spalony przez smoka, choć myślał, że tak, udało się. No i nie wiadomo było, kto może dalej być smoczym jeźdźcą. Smok, ten Sea Smoke wybrał samoistnie tego Bękarta Corlysa Velaryona, czyli tego Adama, ku zdziwieniu wszystkich, że to taki, wiecie, nisko urodzony bękarci gościu zostanie teraz Dragon Riderem, że jak jest w ogóle, o co chodzi. No i on został tym Dragon Riderem, no i Rhaenyra tutaj wpadła na pomysł, żeby po prostu innych nisko urodzonych tych bękarcich synów Targaryenów i tak dalej wezwać na pomoc, żeby przybyli się spróbować, czy może smoki zechcą ich, no wiecie, czy może smoki zechcą, żeby któryś z nich był ich jeźdźcą, żeby któryś z nich nimi, że tak to ujmę, sterował, jeśli, <laughs> jeśli brać tutaj tak, <laughs> jeśli brać, że to są maszyny, ale żeby ich któryś ujeżdżał, no nie? No i rezultat jest taki w zasadzie dosyć podobny, a nawet jeszcze większa masakra niż przy tym rycerzu, bo no, ja tu ogólnie tak odnoszę się już do tego, co było na końcu odcinka trochę, ale to już idźmy tą kolejnością, bo to moim zdaniem e, było w tym epizodzie po prostu najciekawsze, no nie? No i mamy, widzimy ten moment, kiedy oni wszyscy podchodzą na, na tej smoczej skale tam w tej jaskini smoków. Rhaenyra wzywa tego smoka, no i że mówi tak, że no ja nie mogę nic powiedzieć, to smok musi do was przemówić. No i smok przemawia w ten sposób, że no po prostu robi tam masakrę, spala żywcem trzy czwarte osób, które tam są, niektóre sobie zjada i tak to się kończy niestety, no w taki, co by nie mówić, przykry sposób dla większości z tych prostych ludzi, którzy po prostu no, mieli pecha, przybyli tutaj z pewną nadzieją na odwrót swojego losu, no, zostali zmiażdżeni, zabici przez smoka, ale to wraz z tym przybył też ten Tych dwóch gości, których wątki oglądaliśmy tak na boku tego sezonu, ale od jego początku, czyli ten kowal, który miał tam żonę, których sytuacja ekonomiczna też przygwoździła do ściany. No i ten gościu, którego od czasu do czasu widzieliśmy tam w karczmie, gdzie pił z kumplami, mówił: ej, jestem, wiecie, krew y, Targaryenów, jestem targaryeńskim bękartem. Y, I tak dalej, i tak dalej. No i oni we dwóch przybyli, no i jak się można było spodziewać, oni we dwóch akurat zostali Dragon Riderami, no nie? Jeden został wybrany przez tego smoka, który, jak Rhaenyra zresztą powiedziała, jest drugim największym smokiem zaraz po smoku Aegona. I on został przez niego wybrany. Oczywiście tam na siłę się musiała odbyć cała masakra, musieli, musiał wszystkich pozabijać, musieli spłonąć żywcem ludzie i dopiero <laughs> po tym wszystkim smok wybrał właśnie tego kowala, a ten drugi uciekał. Nie wiem, po co uciekał z pochodnią, tam było pełno ognia i było w miarę jasno, ale to już tak mi się może wydawać. No i trafił jakiegoś innego smoka. Niech ktoś w komentarzach napisze może, jak się ten smok, na którego, na którego ten drugi gościu trafił, jak on się nazywa. No i widzimy końcówkę odcinka, jak nad królewską przystań leci tym smokiem i wszyscy mówią: smok, smok, nie? I Aegon wybiega, nasz brachol z opaską na oko, wybiega, leci za nim. No jak się okazuje, leci prosto na smoczą skałę, gdzie <clears throat> no widzimy nietypowy obrazek jak na Aegona, moim zdaniem, a mianowicie widzimy strach w jego oczach, <laughs> albo takie przerażenie, tak? To nie są synonimy. Ale widzimy w każdym razie pewien taki no niepokój na pewno i ta super taka końcówka tego odcinka, bardzo mi się to podobało, jak on zrobił ten odwrót z tym no strachem w oczach, no nie? Też świetnie to było zagrane i jak ta Rhaenyra idzie i te smoki trzy za nią lądują, tak jeden bliżej, drugi trochę dalej, trzeci tam na zamku, na smoczej skale i zaczynają wyć i Rhaenyra taki ma taki przekorny, odważny wyraz twarzy. No fantastycznie zrealizowana scena, mega mi się ona podobała. Co tu dużo mówić, no zapowiada to, że no w ósmym odcinku możemy mieć naprawdę jakąś smoczą batalię i tak dalej. No chciałbym mieć na pewno jakąś smoczą batalię, a nie znowu, żeby ósmy odcinek to znowu było, że w trzecim będziemy mieli wojnę, bo teraz cały czas mamy podchody do wojny. No w sumie to też tak, mam na to taką perspektywę, że okej, wojna to nie musi być też tylko to, że się kurde napieprzamy na polach bitewnych, bo yy, my jako ludzie ogólnie tak postrzegamy wojnę, no i w pewnym sensie nawet jest to bardzo słuszne, że tak postrzegamy, wiecie, patrzymy na to przez pryzmat, wiecie, pierwsza wojna, wojna w okopach, jakieś, wiecie, yy, potem jakieś yy, <laughs> wiecie, jakieś Iwo Jima, plaża w Normandii, wszystko jakieś takie rzeczy, wiecie, też przykre konsekwencje wojen, jak jakieś obozy koncentracyjne i tak dalej. I to wszystko, no ale wojna to też jest właśnie to, co oni tak naprawdę pokazują nam. <laughs> To jest modne określenie w ostatnich dwóch latach. Wojna hybrydowa, tak? Albo wojna podjazdowa. To niekoniecznie musi polegać na tym, że się wszyscy otwarcie napieprzamy, tylko właśnie robimy takie podchody, które mają gdzieś ukruszyć u fundamentów trochę przeciwną stronę, albo mamy zdobyć na ich temat cenne informacje. No i mam wrażenie, że no ten sezon to jest taka wojna hybrydowa, <laughs> wojna podjazdowa, to nie jest taka wojna pełnoskalowa, gdzie my byśmy sobie wyobrażali jak w prawdziwym świecie czołgi, myśliwce, drony, w przełożeniu na ten świat smoki, rycerze, miecze i wiecie, krew, pożoga, śmierć, tylko to, to jest właśnie innego rodzaju wojna, to jest to taka w zasadzie pre-wojna, ale no nadal wojna, tak? Tylko po prostu innego stylu i mam na to takie teraz w zasadzie patrzenie, jak sobie o tym pomyślałem, no bo mówię, no wojna to nie jest tylko to, co my sobie wyobrażamy, te wszystkie straszne obrazki, stosy trupów, kiedy widzimy słowo, kiedy słyszymy słowo wojna, tylko no wojna już tak naprawdę zaczyna się dużo, dużo wcześniej, aniżeli w momencie wystrzelenia pierwszego pocisku, pierwszej rakiety, czy wiecie, czy zabicia pierwszego cywila, czy pierwszego jakiegoś generała tam gdzieś w jakimś kraju, w jakimś wojsku, w jakiejś ważnej persony rządowej i tak dalej, no nie? No tak po prostu na to patrzę, że no mamy w tym sezonie de facto wojnę, tylko no inną, hybrydową, tak to powiedzmy. Dalej mamy wątek Daemona, Daemon, który dalej jest na tym Harrenhal i tu ma w zasadzie już dziś jego wątek się trochę zaczyna kumulować, gdzie się chłop, no po prostu, mm, powiem tak, ten wątek na, na początku wydawał mi się ciekawy, potem zaczął mnie męczyć, tutaj w końcu ma jakby swoją kumulację, bo miałem wrażenie, że z tym chłopem, z Daemonem w sensie też się od paru epizodów y, tylko kręcimy w kółko, nic się tam za ciekawego nie dzieje, ale mieliśmy znowu wizję, jak gada ze swoim bratem, który mówił, był jeszcze taki, wiecie, taki żywy trup, jak The Walking Dead po prostu i trzymał w ręku koronę króla i mówił, że nigdy tego nie chciał, ale ty zawsze tego pragnąłeś. No i kurczę, Nie wiem, to jest jawna sugestia, tak, ku temu, że no Daemona gryzie w dupkę strasznie to, że to nie on jest królem i nawet poprawia tego młodego lorda, który tam przejął schedę po swoim dziadku, że e, nie jestem księciem, jestem królem. No strasznie gryzie go to e, w cztery litery, w jego kurwa zad, że no e, nie jestem królem, a w zasadzie to pewnie myśli, że to ja powinienem być królem i to mi powinni wszyscy tutaj bić pokłony, bo to ja <laughs> powinienem być tu najważniejszy. No ale oglądamy tutaj, jak no, ten młody lord, żeby zdobyć posłuch, bo tych wszystkich władców ziemskich z jego terenów, no, bo on sam na początku mówi tak, że no nie posłuchają mnie, no bo nie jestem moim dziadkiem, tak, w zasadzie coś takiego rzuca, no nie posłuchają mnie, bo też no, nie mam takiego doświadczenia i widać, że młody sobie jakby uknął taki y, zasadniczo sprytny plan, że no każe zrobić coś takiego Daemonowi, zyska sobie trochę respektu na dzień, jak w Grand Theft Auto San Andreas i po prostu no zyska w tym takim ruchem respekt na dzielni, że każe ściąć głowę temu Blackwoodowi przez Daemona, nie? Że no słuchaj Daemon, jeśli chcesz, żebyśmy my tu dla ciebie, żebyśmy my z tobą zbili pionę i dali ci swoich ludzi do walki, no to musisz zrobić coś takiego, a on, no Daemon jak to Daemon, no widać chwilę było wahania coś, no ale zrobił to, no bo po prostu mu się to gdzieś tam opłacało, no jest to taki psychol, socjopata, więc no po prostu to zrobił, a no wiemy z wcześniejszych odcinków, że on z tym Blackwoodem najzwyczajniej w świecie sobie yy, spiskował i tu mamy kumulację tego, no też to moim zdaniem no tak sobie to wybrzmiało, no bo ani ta wojna z tymi Black, tych Blackwoodów z tymi Brackenami nie była dla mnie jakoś szczególnie zarysowana, było to totalnie na boku, no jakoś mnie to, powiem szczerze, mm, nie no <laughs> nie potrafię się w tym wątku tak naprawdę super odnaleźć tego, tego Daemona, no bo to bardzo takie gro otronowe, że tak to ujmę, to, że on sobie spiskował z tym ziomem, a na końcu dla korzyści go zabił. Miałem wrażenie, że nie bez wahania, bo na początku było widać, że Matt Smith zresztą super w tej scenie to zagrał, takie szamotaninę, że tak to ujmę trochę, które jakichś takich uczuć, że kurczę, no nie chciałby tego robić, no ale ostatecznie postanowił podejść do tego z zimną krwią, chłodną głową i jednak zamordował tego kolesia, no nie, tego, <clears throat> tego Blackwooda. No i czym sobie zyskał przychylność tego młodego lorda i jemu przynależnych lordów po prostu. Mamy też ciekawy wątek, który się tu pojawia, gdzie syn Jaehaerys, czyli syn Rhaenyry, buntuje się Wkurza się na Rhaenyrę, że ta wzywa tych prostaczków do, do Smoczej Skały, że no w zasadzie odbiera mu teraz jedyną rzecz, która mu nadawała sukcesję, czyli jakby tą smoczą krew, tego smoka, że tak w zasadzie tylko smok dawał mu pewność tej sukcesji, a teraz to mu odbiera, bo młody, jak przyznaje, no nie był głupi, łączył kropki, wie, że no po prostu wie, kto jest jego prawdziwym ojcem i że no po prostu nie jest głupi, wszyscy to wiedzą, on to też wie i najzwyczajniej w świecie no wiedział też, że jakby jego jedyna droga do sukcesji to jest ta smocza krew, a teraz no no jest zły po prostu na swoją matkę, na Rhaenyrę, na to, że ona stara się, nie, ona pewnie nie myślała w tych kategoriach, że kurczę, odbiorę synowi prawo do sukcesji, tylko ona myśli w kategoriach, jak faktycznie zyskać to, żeby wygrać w tej wojnie, jak zyskać siłę, jak zyskać przewagę, no ale młody jest jednak, młody postrzega to ze swojej perspektywy, gdzie jednak dosyć go kuje to w dupę, że no matka robi coś takiego, de facto może nawet czuje, że za jego plecami, zresztą też ci z tych smoczego tego zakonu, czy jak to nazwać, no też oni też nie są zadowoleni, że Rhaenyra coś takiego robi, uważają to za bluźnierstwo, za blasphemous, że no tak się nie powinno robić i oni w tym nie będą uczestniczyć i później faktycznie w tym nie uczestniczyli. Ja też się zastanawiałem, czy ogólnie cały ten ruch Rhaenyry z tymi wszystkimi um, ludźmi to nie jest jakiś jej diaboliczny plan, że ona jakby kumała, że się to tak może skończyć, jak się skończyło, że trzy czwarte z nich zostało spalone lub zjedzone żywcem i że okej, że tam załóżmy było, nie wiem, sześćdziesiąt osób i że pięćdziesiąt siedem zostanie spalonych, ale trójka z tego zostanie e, przy życiu i smoki sobie e, wybiorą odpowiednie osoby. No, co się w zasadzie, jak widzieliśmy na odcinku, to się właśnie w ten sposób <laughs> to się właśnie w ten sposób zakończyło, no nie, że po prostu była masakra, smoki większość ludzi zabiły, ale kto miał przeżyć, to przeżył i został Dragon Riderem po prostu. No i tyle. Dobra, słuchajcie, nie będę więcej już mówił, bo dla mnie to są najciekawsze wątki odcinka. Nie będę jakoś się tam więcej rozwodził nad innymi rzeczami. Alicent, która gdzieś poszła do lasu yy, i tak dalej. Nie będę tutaj też rozkminiał, yy, co się może w tym momencie dalej wydarzyć. No dalej w kolejnym odcinku według mnie to już będzie jakaś yy, walka i tak dalej, a może nie, znowu zrobią coś, że znowu każą nam czekać na trzeci sezon i na to, że yy, będzie wojna, będą bitwy i tak dalej. Chociaż spodziewam się, że no dostaniemy w ósmym odcinku jakąś mucha tu przeleciała.
że dostaniemy w ósmym odcinku jakąś waleczkę między smokami z obu stron. No ten smok Aegona, tak szczerze powiedziawszy, robi przepotężne wrażenie, ale te smoki ze strony yy, Rhaenyry z Team Black, no to też naprawdę yy, są po prostu niesamowite. Dobra, słuchajcie, to był Sir Ludwar. Dziękuję wam za to, że oglądaliście. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, jak wam się podobał ten odcinek. Dzięki za wszystko i życzę wam miłego.